Takie niedobre coś.
Dany, teraz mi zaimponowałeś.
Będzie?
Ale możesz powiedzieć wszystkim widzom, kto ci to zrobił. Możesz powiedzieć.
Zrobiłem sobie to wczoraj.
Tam, gdzie się łączy te tarlisko Adik, tam to widzę właśnie jedną boję. Drugą boję bym dał tak trzydzieści metrów pod tamten brzeg. Ty tutaj, tak jak mówisz, nie?
Aha, tam ta, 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 ta czerwony znak jest.
Ja, ty tak jak mówisz, tą zatokę tutaj zaatakujesz i pod wyspę też muszę dać.
No.
A tu Tomek siądzie i obstawi środki.
Środki.
No i potem następna ekipa, bo tam siedzi Dany, będzie Krzysiu, będzie Radzio, będzie Szczała. Sumiorze pełną parą. Bo podobno widzowie tutaj pływa,
Sum, legenda.
a my tego suma spróbujemy złapać.
Siema chłopaki! O, o, to mi się podoba! To mi się podoba! Patrz, tu już jeden leży. Chyba udaru dostał. A?
Krzysiu, dzień dobry.
Ty! Wszystko mi tu spłoszysz, nie ciulaj tak tym młotkiem. Weź se gumowy młotek albo coś.
Spokojnie, najpierw dobre przygotowanie i lecimy z tymi sumami dzisiaj.
Ja cię kręcę, w końcu na rybach. <laughs>
Adik, tam będzie stawiał ta twoja boja, ja?
Jedna będzie tu, a druga będzie bliżej.
No ale czemu moich od razu nie wziąłeś?
Moje wywieźć, bo to jest tak wielki ciężar będzie.
Aha, dobra, to stawiaj ją, ale tak właśnie tak jak stoisz. Bo tam jest taki spad, na tym spadzie by trzeba było, wiesz, tego suma szukać.
Cały dzień.
Adik, dalej nie płyń tutaj, Adik, dalej nie płyń tutaj. Potwierdź, że mnie słyszysz.
Przy brzegu masz prawie dwa i pół metra.
Idealnie, tak to postaw. To już tu mówię, jedna boja, druga boja, trzecia boja, czwarta boja, piąta boja, szósta boja. Mały stawek, ale przyszliśmy z założeniem, żeby sprawdzić, czy naprawdę pływa tutaj ten sum legenda, którego tu wszyscy widzieli oprócz nas. Miejscowi wędkarze mówili, że tutaj jak im pobrał, jak im targał tymi wędkami karpiowymi, co tu się działo, on ma ponad dwa i pół metra. Ja mówię tak, za każdej wodzie są sumy legendy, a my potem jeździmy, tylko sprawdzamy i nic nie mamy. <laughs>
Domin, Domin, dawaj, przywieźliśmy żywce.
O, czekaliśmy na Radka. Kurde, mówię, gdzie on jest, gdzie on jest. Wszystkie wędki prawie już gotowe do wywózki. Idziemy zobaczyć, co to przywiózł. Podobno ma żywce, taka beczka duża.
No, tutaj mamy żywce. Przywieźliśmy w beczce.
Szybko do wody.
Do wody musimy dać, żeby przeżyły.
Dowa- mamy siatkę tutaj dawać, dawać, szybko, raz, raz, bo to padnie.
No, mamy karpie.
O, ten jest idealny. Jakiś większy karaś gdzieś tam jest?
Są większe też, nie? Karasie.
No, dobra, nic chłopaki, do siatki, bo to szkoda. Szkoda, szybko, żeby to żyło.
Dawaj. Dobra.
No, głęboka woda. I niech się pamiętają.
Tato, co to jest sum lekenta?
Sum legenda, córeczko, to ci powiem, wygląda to tak. Co tu przyjeżdżamy na ryby, jak my skończymy zasiadkę, to siedzą tu panowie i mówią: Domin, kiedy ty przyjedziesz na te sumy tutaj, co tu pływają? A ja im odpowiadam, tu żadnych sumów nie ma. Są sumy, są, jak mi pobrał sum, to trzy razy objechał mi na kulkę proteinową, na wędkę karpiową całe łowisko. Trzy razy i się zerwał. Ja mówię, może to był duży karp, może masz za słabe żyłki. Nie, ja mam trzydziestki piątki, Dominik, ja mam czterdziestki żyłki, to się nie urwie tak. To był sum ponad dwa metry. Ja oczywiście znowu odpowiadam im, Gabrysiu. No dobra, ale niekiedy tak jest, że jak się ryba zerwie, to każdemu się zrywa dwa metry. Nikomuś nikt nie powie, że mu się zerwał karp półtorej kilo, bo to by był obciach, nie? To był sum. No i potem przyjechaliśmy jeszcze raz za dwa miesiące i inny wędkarz powiedział to samo, że jak mu pobrał, to mu pływał po całym łowisku i zerwał się i tak chyba z dwa razy. I w końcu, kiedy Dominik przyjedzie z ekipą Małego Rekina na te sumy. No i mówię, znajdziemy taki miesiąc, znajdziemy takie cztery dni w roku, gdzie zaproszę tych wszystkich moich teamowców, sumowców i nastawimy się tylko i wyłącznie na suma. I nas tu jest dość sporo oprócz Strzała, bo Strzałuś powiedział, że będzie łowił karpie, ale my podejmiemy rękawice i będziemy łowić sumy. Już wiesz, co to jest sum legenda?
Krótko powiedzieć, ja w nich legendy nie wierzę, że to są sumy. Nie ma szans. Ja se na karpia wywieza, ja se pochytam. I tak zostanie.
Strzałeczka, ty można karpia, ja?
Tak.
Żeby ty kaper, kurde, że ty sum tego, te twoje zanęty nie zjadł. I ty będziesz legendą.
Cieszy mnie to.
Ty będziesz legendą, a my tu żywce, palety, a tu będzie szczała chyci.
Akurat, akurat życzę wam, żeby pochytaliście sumy.
A żywca to ja też mam.
Hopy, nie uwierzycie, ale te wędki mam już dwa lata, a dzisiaj dopiero pierwszy raz są ze mną nad wodą.
Radek, co ty to masz? Trenujesz? To są odważniki?
Natrenował na rybach.
Chłopie, to ci kaper weźmie. Na to.
Połącza dwa razy mi będą.
Przestań. Ty musisz mieć wiadra pięciolitrowe, betonem zalane.
Jak widzicie, no nastawiliśmy się naprawdę. Policzmy to dokładnie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście wędek będzie wrzuconych na suma, Krzysiu.
Niekoniecznie, niekoniecznie.
czternaście.
czternaście może, może będzie, ale to na pewno nie dzisiaj.
Aha, dzisiaj nie dacie rady, tak od razu tak, tak za szybko się dzieje.
Nie, nie, no powoli, powoli. Najpierw bojki, tak. Później zrywki. No.
Aha, czyli to już będzie północ.
<laughs> Nie, no się śmieję.
Nie, będą, będą. Żywce mamy, wszystko jest.
Glizdy są, będzie dobrze.
A wątróbka śmierdząca kiedyś tak próbowałeś, nie?
Nie, no właśnie, raz i wystarczy.
Chłopy, dobre to będzie obciążnik.
<laughs> Dobry jest, no.
To je lasso, co to jest? To je lasso jakie?
Coś pięknego.
Zapomniałem jednego i zastosuję to. Powinno być dobre.
Ale nie, to ja bym ci radził proponował wziąć z mojego. To jest piętnastka, dużo cięższa. To masz za słabe, to masz za małe.
Ale kto to potem wyciągnie? <laughs>
Coś słaba ta moja!
To się chłopaki popisali, że my nie pomyśleli, tam jest tyle powietrza przecież.
Brawo! Trzeba było wziąć z kombajna, to na pewno by zatonęła.
Opona nie zdała egzaminu, musimy to zmienić na normalny kamień, bo cały czas pływa.
Naciągaj, naciągaj. Mocniej podkręć kołowrotek, Łukasz, podkręć i dalej. Jedziesz, nie bój się tego. Trzydziestka piątka żyłka, zrywka. Dobra. Teraz mi zaimponowałeś.
Będzie?
Ale możesz powiedzieć wszystkim widzom, kto ci to zrobił. Możesz powiedzieć.
Zrobiłem sobie to wczoraj, żeby nie było.
Ty tak kłamiesz.
No dobra, Dominik mi zrobi, ja jestem amator, ja przyjeżdżam dla towarzystwa, a nie po ryby, nie? A one się trafiają po prostu same. Będzie coś? Będzie. Czekajcie na suma.
Zgłodnieliśmy trochę.
Dziesięć wędek wywiezionych, ale jeszcze zostały cztery. Moje i danego. Po kolacji. Tak myślę. Musimy nabrać sił troszkę.
Jednym słowem powiem, ten gość nabiera tempa. Chodzi mi o to, że do niedzieli będzie bez kija. Znaj życie.
Co ty gadasz, szała? Co ty w ogóle gadasz?
By to były karpiówki, to ja by to wywiózł. <laughs>
Zaraz to robię. Zaraz po kolacji.
Tak, w niedzielę o dwunastej w południe. <laughs> Tak będzie.
Się nie czepiaj.
Żeby nie było tak, że w piątek wszyscy karpiówki wyciągajmy i będzie ratujmy zasiadkę. Nie? Prosiek. Kto wie?
Kto wie?
Krzysiu! Krzysiu! Ty masz rację, ja tego nie ogarnę. Musimy zjeść, bo ja nie wywiozę tego. Ja też jestem głodny.
No, to musimy nabrać sił.
Zróbcie miejsce na stoliczku.
Tak, musimy nabrać sił i...
Bo to na trzeźwo nie da się ogarnąć i na głodnego, nie?
Tak, tak. To pokaż, co tu masz, no.
Proszę.
Aha.
Deska jak w knajpie, nie?
Dany jak mięsa nie je, tak mięso przywiózł. O.
Ja to dla was wszystko. Ja w domu nie jem, na rybach z wami wszystko.
Aha, biedne. Tak, trójcie się sami, jedzcie, no.
Proszę, Krzysiu, dla ciebie, które mam wziąć? O, wiem, z tobą zjem wszystko.
To z osła było się nie liczy.
Panowie, wiecie co, o killerku nikt nie pomyślał. Kiluś, chodź. Chodź, tu masz. Oddanego nie chcesz.
Dobra.
Osła nie!
Dany zjadł, a killer nie zjadł, no coś jest nie tak.
Proszę.
Ej, nie ta szynka, kolego.
No, to jest, to salami jest podejrzane, dany.
Kiluś. Chodź, ty tu masz, ty bidulko, ty ja głodny taki no.
A, widziałeś?
A, salami nie weźmie.
Salami nie jedźcie.
Trzeba wiedzieć.
Weźcie szynkę lepiej.
Dobra. Salami jest z konia, to trzeba wywalić.
A, dalej, wywąchał.
No śmierdzi padliną, co będziesz gadał.
Nie, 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 to nie jest. To jest po prostu już za wysoki stan życia. To jest luksus ten i on jest wybredny, tak jak pan, nie?
Mhm.
<laughs> Wiesz, on już byle czego się nie chyci.
Teraz jest sezon na ogórki. Ale Łukasz, salami się poczęstuj.
Nie, dzięki. Ja, ja już przy tej szynce zostanę.
Chłopaki, obżrecie się jakimś, nie wiem czym, a przecież grill się robi. Na spokojnie. No.
To też zjemy. Wiesz dobrze, że mam tasiemca i siedem młodych.
Grill się robi, Krzysiu ma rację. Proszę sobie wybrać, każdy ile chce. Radziu, ile dla ciebie?
Daj z dwie, będzie dobre.
Dwie starczy, ty też dwie?
Będzie dobre.
Takie mogą być? Większe wybrać, pudełeczko inne?
Trzy.
Trzy. Dobra.
Trzy będą dobre.
Marcinku?
Mocno wysmażone, mocno wysmażone.
Półtorej. Półtorej, dobra. To już mamy dwie, trzy, półtorej, sześć i pół, Krzysiu.
<laughs> Ja już zjem tyle zimnej płyty.
Dobrze, ja zjem resztę, dokończę. Idę to wrzucać, zaraz będzie.
W odróżnieniu od wszystkich strusi musi inaczej. Strusik musi inaczej. Dlatego pelecik, glizdy i jestem pewien, że będę miał pierwszy rybę. Takie niedobre coś.
Krzysiu, te glizdy na grilla miały być, no weź.
Tak. Mamy jeszcze parę paczek, także coś będzie.
A, dobra, już myślałem, że dzisiaj kolacji nie zjem, dobra.
Nie, nie, coś będzie, coś będzie.
Okej, dobrze, zakładaj.
Oni tak to kombinują, ale to i my dzisiaj będziemy mieli te sumy.
Na pewno, wy z tą herbatą w tym kubku cały czas to złapiecie coś. Ja to chcę zobaczyć, nie?
No, no, no. Ale wiesz co, Karolinko, my tu robimy takiego fajnego grilla, mamy tyle fajnych rzeczy, smakołyków, zimna płytę Dany przygotował. Będzie tak smacznie, a ciebie tutaj nie ma. No wiem, że nie możesz, no ale ci mówię o tym. Następnym razem będziesz z nami, to ty przyrządzisz coś dobrego. Naciągać?
Radzio, jeden pelet, wędka na lewą stronę.
Ale
On, on na poważnie chyba podszedł do tego wędkarstwa. Wziął sobie to do serca, nie? Patrz, patrz jaki poważny płynie.
no, chłopak się dobrze dzisiaj przygotował, ale, ale on jeszcze tego nie wie, że to mi dzisiaj uderzy.
Powywoził tego.
No ale musi mieć jakieś.
Ty jesteś przeciwko nam tu?
Ja jestem z wami, nie?
Ale ty tam masz stanowisko. Idź pilnować kij. Nie chcesz z nami łapać, nie ma problemu.
I to, stan to stanowisko to jest to.
Tak, chłopaki, uczcie się, bo wiecie co tam będzie? Pierwszy sumec na tej zasiadce.
Mówisz?
Trzeba się uczyć od najlepszych.
Słuchajcie, miała być kiełbasa. Nie wiem, co się stało, bo tą deskę, co wystawiłem, to tak kończy. Jeszcze tego nie widziałem. Szynkę z grilla jedliście może?
Nie, o to chodzi, że oni już trzy godziny robią tego grilla, a tu jak grilla nie widać, tak nie widać, to więc postanowiłem, że zrobię szynkę.
Sam popiół, sam popiół został, ale będzie szyneczka. Dajcie znać w komentarzach, może ktoś z was już jadł, może ktoś z was poleca, jak przyrządzić, jak doprawić. Jesteśmy ciekawi.
Dany dla ciebie.
Na bieżąco dymiona, zobacz, żeby nie było.
O, dziękuję ci bardzo.
Tomuś, jedna dla ciebie.
No nie omieszkam skosztować. O, ale soki jeszcze lecą.
Pa, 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 dla ciebie jedna.
O.
Prosto z grilla.
Bóg zapłać.
Mm.
No i chciałem skosztować ją, nie chciałem zjeść, ale dla danego.
Coś pysznego.
Obiecałem. Proszę.
Dzięki.
To jest to, co killer nie chciał?
Nie, killer salami nie je. Proszę, spróbuj, ja się podzielę. Wędzona, poddymiana.
Sam ogień robiłem, bardzo dobre. Mm?
Ale czuć od razu, nie?
Tak.
Robi robotę, idę jeszcze na, na talerz na tego twojego kijeczka i prosimy o więcej.
Ja na ciebie liczę, bo tak, Adik wiecie, że on wywiózł te boje. On. I powiedział, że to wywiózł w szczęśliwe miejsca, więc staraj się!
Ale słyszeliście co? Słyszeliście co było na Goczałkowicach, nie? Adi, wywozisz ty dzisiaj tu? Ja wywożę na Olzę, może będziemy jakieś szczęście.
No i wywiózł na Goczałkowicach, tam zapaliśmy cztery sumy.
Pięć w sumie, no jeden się urwał.
Wisła Mała to była, nie Goczałkowice, koło Goczałkowic.
No, czterdzieści cztery, P Z W numer wody.
No a teraz łowimy tutaj, próbujemy złapać sumę legendę i nie idzie nam to. A coś by trzeba było zjeść, co?
No właśnie, to było coś zjeść, to racja.
Tak, dzisiaj Adi szykuje danie konkretne.
No dzisiaj będzie fasolka szparagowa, frikadele i kartofle.
Co będzie?
Swojskie kartofle.
Frikadele to są mielone kotlety.
No, to karty netle.
I, swo i swojskie kartofle, znaczy że ziemniaczki. Z, dla widzów z okolic Poznania pyry.
No pyry, tak. <laughs> Pyra przyjedzie jeden.
Pyra jeden przyjedzie, siwy kowal ma to nas ma odwiedzić też.
No.
Więc zaczynamy gotować.
A ja im pomogę. Przygotuję ziemniaki.
Ja pioli.
Może to będzie...
Adik, tutaj ci coś trąbi, ja widzę.
Może to będzie ta szczęśliwa ryba, bo to szczęśliwa ryba.
Żeby to było, a tak widzę, że żywiec fajnie pływa. Krąży koło wyspy, tutaj Adik obstawił wyspę, więc pływie tam fajnie, elegancko pływie. No rybki się tu spławiają, ale nie te co chcemy. Ja ci powiem, będzie szczał. Coś czuję, że będzie szczał, tylko nie powiem ci czy dzisiaj. Ale jak my pojemy, to będzie szczał.
To może coś będzie.
No i właśnie tak to wygląda. No co wam mam powiedzieć? Suma, sumiarstwo to nie jest tak, że się rzuca i się ma od razu rybę. Tym bardziej jak się łowi stacjonarnie. Chłopaki z reszty ekipy, czyli Szczała, miał rzucone na karpia, niestety. Na razie też nic nie ma. I tam już potem siedzi Radio z Łukaszem. Dwie wędki na suma wywiezione. Czekamy. Krzysiu, wędka na suma, wędka na karpia. Dzisiaj mówi, mogę sobie rzucić jedną na karpia. Mówię, przecież tu nie jest obowiązek łowienia sumów. I sobie właśnie rzucił jedną na karpia. No i Dany, jedna wędka na pelety, jedna na żywca. Więc grubo, mamy obstawiony cały staw. Podobno tu pływa taka dwójka. Podobno tu jest taki, został złapany nawet na echosondę. I na niego właśnie polujemy. Bartuś, kroisz paprykę, tak? A jak ta papryka się nazywa? Kozia bródka?
I będziesz dzisiaj jadł ją na obiad? Ty to jesteś normalnie taki dobry kucharz, prawie jak wujek Adik.
Nawet lepszy.
A nawet i lepszy, no.
O, fasolka już mamy szparagowa. Te knutki z boku poucinane. Wodą zalewamy i stawiamy, żeby już była miękko. No, kostka rosłowa tu domy do smaku. A nie trzeba tego solić. Podpolimy. No i czekamy na resztę produktów. Jeszcze pół godziny, kartofle będą fertig. No, robimy teraz potem te frikadele. Przypieczymy. No i wołamy chłopaków do jedzenia. Kartofle doszły, cebula zasmażana. Teraz kartofle sztamfujemy. No i będziemy frikadele robić. Tam nie patrzcie, że spadło troszkę, ale tu nic nie ma. To wszystko czyste. Pakujemy do całej ekipy. Tam się już piecze. Na razie trzy. Nie każdy przychodzi, to będzie dostanie. Dzieci tak na pewno nie zjedzą, bo dzieci tam chipsy jedzą.
Tomasz się załatwia jako pierwszy. Sałatki mu proszę naładuj.
Wszystko dostanie.
Jednej, drugiej. Niech mocy, synek, same witaminy, pamiętaj. To jest najważniejsze.
No i tu mamy frikadela. Proszę.
O, Adiczku, dziękuję bardzo. Teraz będę miał siły, żeby tego suma legendę wyciągnąć. sto procent. O!
W południu sprawdziliśmy żywce w wszystkich wędkach. Niestety dwa nam padły. Okazało się, że mamy teraz cztery wędki do wykorzystania na karpia. Mała reorganizacja. Czyli przenosimy karpiówki na stanowisko numer sześć do lanego. I tam wszystko pójdzie pod prawy brzeg, bo najczęściej tam łowimy ryby. A reszta sumówek zostaje, ale póki co to suma nie było widu ani słychu. No i jak widzicie, boje wyciągnięte, wędki karpiowe przeniesione na prawą stronę. I szczałość, trzymamy się tych krzaków, totalnie tych krzaków, tam podchodzą ryby. I jedną wędkę możesz wywieźć tam za moje nawet, widzisz? To jest, to jest tę ostatnią lewą. Za moją boję tam wywieźć prawie pod tą płyciznę.
Mhm.
Jak już będziesz widział wychodzącą płyciznę, tam ją zostaw i tam podsyp. Tam mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że będzie ryba dzisiaj jeszcze. I te krzaki są też pewniaki, więc Radziu, Z życiem, panowie, z życiem. Jest szansa jeszcze na rybę. Uratujmy tą zasiadkę, może bez suma, ale z jakąś inną rybką.
A tu?
Jedź, strzała, jedź. No jedź jeszcze kawałek, jedź. Tam jeszcze troszkę tak daj w lewo krzaka, no tak. I jedź jeszcze, jedź. No i tutaj możesz postawić pierwszy zestaw. Zestaw Radka. Tu na początek zrobimy bardzo delikatnie. Taki mały dumbbellsik. Delikatny zestaw, zobaczcie. Pokaż to, Radziu. Tak jest. Kukurydza podsypiemy. I wywózka. No i tak samo koło tego mu to wywieź, ten drugi krzaczek, co widzisz. Tak fajnie mu to postaw. Niech te rybki widzą, że coś się dzieje na stawie. Tutaj już nie były nęcone z cztery dni. To może coś ściągniemy.
Przyniosłem wam, chłopaki, bo ciepło się robi, pogoda się zrobiła, a piwo tam na słońcu musimy do lodówki wsadzić. Trzymajcie. Zrobiliśmy wczoraj dwa tosty przecież, to jeden zjesz, zjedli na pół, a drugi jest tam w wodzie. O,
No i tak widzicie, strzała się przeniósł pięć metrów, myśli, że mu po pięciu metrach, no piętnastu metrach będzie lepiej ryba brała. Wszystko przenosi, widzicie, pokaż Madzia. Ustawia namiot, myśli, że będzie lepiej.
Niedobre to jest...
Krzysiu, jak, jak te danie?
Niedobre. To jest takie niedobre, że normalnie już mi nie chce mi się.
Gorzej trafić nie mogła. Rewelacja.
Tak zwijamy wędki, niestety po nieudanej zasiadce, jeżeli chodzi o ryby, na sumy się nastawiliśmy i nie było żadnego brania. Coś podobno jakiegoś amurka w nocy zapał strzała, ale go nie widziałem. No ale mówi, że widzę, że dźwiga ręce, to... Ile? Nie słychać nic. Nic, widzowie, widzimy się w następnym filmiku. Tu już na sumy nie przyjedziemy. W ogóle już zasiadki sumowe w tym roku kończę, więc to była ostatnia. Jeżeli chodzi o sumy, to widzimy się za rok. Ja teraz przechodzę do normalnego wędkarstwa jednodniowego. Delikatnie od rana do wieczora, coś takiego, bez nocek, bez niczego. Jeszcze tam chyba tylko z nockami mamy dwie czy trzy zasiadki do końca roku, więc na luzie. Do zobaczenia, do następnego filmu.